Tak więc witam, z tej strony Hintmon, witam was na innym odcinku niż zwykle. Tak jak widzicie po tytule już pewnie przechodzę na Twitcha, raczej już przeszedłem na Twitcha jakieś półtora tygodnia temu, tylko jakoś nie miałem czasu albo chęci na nagranie właśnie tego filmu informującego. Pisałem to już na karcie społeczności na YouTubie, przez to parę osób pewnie to widziało. A teraz tak ogólnie wolę filmem to powiedzieć. Przez co zmieniam platformę po prostu na Twitcha. Znaczy chodzi, jeśli filmiki będą nadal na YouTubie, tak samo jak były. Tylko po prostu jeśli ktoś chce oglądać live, to zapraszam na Twitcha, macie link w opisie. Tutaj macie informacje przy okazji jakieś. Więcej, właśnie Twitch jest dla mnie milszy dużo do streamowania, bo oferuje dla mnie więcej, jak i dla was więcej. Cudne emotki. Dla osoby streamującej os- oferuje więcej, nie mówię o samych, nie wiem, jakichś korzyściach yy, finansowych czy coś, tylko po prostu więcej opcji. Przy okazji mogę wam polecić przeglądarkę Opera G X, jeśli chcecie mnie oglądać i mieć y, informacje, kiedy streamuję, przez to, że w y, przeglądarce Opera G X macie tutaj takie okienko jak Twitch, jest specjalnie tutaj zrobione. Logujecie się tutaj i możecie wejść albo na swój kanał, jeśli macie własny kanał, czyli dla streamujących osób y, to jest plus. Albo właśnie macie tutaj pokazane, kto aktualnie streamuje. Aktualnie z osób followujących. Aktualnie u mnie streamuje tylko E S L C S G O, czyli to, co zawsze streamuję, nigdy się nie kończy. Tu macie pokazane zawsze, ile osób streamuje z tych, co macie zafollowowane, więc ogólnie to jest spoko sposób na to, jakby, jeśli chcecie mieć informacje, kiedy będę miał streamy. A drugą opcją, jeśli nie chcecie pobierać tej przeglądarki, bo macie już jakąś inną, to polecam wejść u mnie na grupę na Discordzie, bo tam też zawsze wrzucam informacje o live, jak się pojawi. Oczywiście niektóre osoby się wkurzą, że przychodzę na Twitcha, innym to nie będzie przeszkadzać. Ale ogólnie co do samej przeglądarki, to mogę wam ją polecić. Oto jest ogólnie gamerska bardziej przeglądarka dla graczy. Tu są jakieś różne rzeczy, ale nie o to mi chodziło. Informacje tutaj macie jakieś o grach, yy, aktualne, nadchodzące gry. Na Switcha gry, za darmo jakieś. Ogólnie tutaj sporo rzeczy robią. Możecie sobie ustawić, to jest akurat spoko, jeśli macie słabszy komputer albo internet. Możecie sobie ustawić, jaki ma limit pobierania być. Możecie s-, sobie tutaj ustawić, ile ramu maksymalnie może wam zżerać. Tylko niech się przełączy, chyba że mam to wyłączone. Dobra. Tutaj mamy C P U, ile ma zżerać. Możecie sobie ustawić maksymalnie. Ja mam ustawione na sto, bo i tak do tych stu nie dojdzie. Tutaj coś mi nie chce działać, pewnie mam wyłączone w opcjach. Ogólnie sporo fajnych rzeczy tutaj ma. Jakieś rozszerzenia, historia. Sporo opcji, ale właśnie mogę wam polecić dlatego, jeśli chcecie wiedzieć o informacje o streamach. Plus o przy okazji ona mniej zżera niż większość przeglądarek. Jeśli macie ją zawsze włączoną w tle, na przykład jak gracie. Ja mam zawsze włączoną w tle.
Tutaj właśnie ta spoko opcja z Twitchem, z YouTube'em tak nie ma. Z tego co mi wiadomo, ale ogólnie z Twitchem tak macie. Więc taki to na tyle w tym informującym odcinku. Więc zapraszam was na mojego Twitcha, jeśli oglądacie to w dniu premiery, czyli w czwartek. Czwartek dwunastego marca. To w tą sobotę będzie dwunastogodzinny stream i oczywiście on będzie na Twitchu, na którego was zapraszam. A to będzie na tyle, więc mam nadzieję, że odcinek ci się spodobał, że rozumiesz wszystko z tego, co powiedziałem. I życzę ci miłego dnia. Cześć!